Cześć kochani, z tej strony Sylwia, witam Was ponownie na kanale Young Stars. Dziś mamy dla Was film pod tytułem Kto to zaśpiewał, a obok mnie mój nowy syn. Ma na imię Marvel i jest moim nowym szczeniaczkiem.
Moje życie dzieli się na dwa, w nawiasie. Z tobą szczęście, a bez ciebie to nie ja. Sama w domu słyszę echo ścian, czy się poddam. I trzy kropeczki.
Moje, ży moje życie dzieli się na dwa. Ua, to nie ja. Sama w domu słyszę echo ścian. Czy się poddam, bo każdy myśli, jak to jest. Być na szczycie, spinać się.
Moje życie dzieli się na dwa. Z tobą szczęście, a bez ciebie to nie ja. Sama w domu słyszę echo ścian, czy się poddam, bo każdy myśli, jak to jest. I to jest wbrew pozorom nasza kochana Syla Lipka.
Moje życie dzieli się na dwa. To nie ja. Sama w domu słyszę echo ścian. Czy się poddam? Trzy kropki.
E, jest to oczywiście Sylwia Lipka. A piosenka nazywa się... E, a każdy myśli, jak to jest. E, wbrew pozorom.
Wbrew pozorom Sylwia Lipka.
Jest to Sylwia Lipka, wbrew pozorom.
Moje życie dzieli się na dwa. To nie ja. Sama w domu słyszę echo ścian. Czy się poddam? Bo każdy myśli, jak to jest. Być na szczycie, wspinać się.
Lecz wiem, że naprawdę poznaję siebie na nowo i pozostaję w tym samym miejscu, choć całkiem inny, to na swój sposób sam sobie winny. No oczywiście, no to jest nasz, nasz Bartek z piosenką, która nazywała się mm, Całkiem inny. Chciałbym, całkiem inny yy, był tytuł tej piosenki.
E, lecz wiem, że naprawdę ciągle poznaję siebie na nowo i, pozosta- i pozostaję w tym samym miejscu, choć całkiem inny, to na swój sposób sam sobie winny.
Na swój sposób sam sobie winny. I to jest Bartek na pewno, Bartelo, no ziomek.
A,
Lecz wiem, że naprawdę ciągle poznaję siebie na nowo i pozostaję w tym samym miejscu, choć całkiem inny, to na swój sposób sam sobie winny.
Jeśli innych ludzi kochać chcesz, najpierw siebie pokochać musisz. Zacznij od dziś. Czyli to jest na... Jestem na sto jeden procent przekonana, że to jest e, kochana Juleczka nasza.
Tak.
I to jest Usłysz mój głos.
Jej przepiękna piosenka, tak.
Usłysz mój głos.
Dokładnie.
Jeśli innych ludzi kochać chcesz, najpierw siebie pokochać musisz, więc zacznij od dziś. Piękny jest ten tekst, e, uwielbiam całym sercem. Jest to Julka Binczyk, um, Usłysz mój głos.
Jeśli innych ludzi kochać chcesz, najpierw siebie pokochać musisz, więc zacznij od dziś.
Bartek Kaszuba?
Chyba tak.
Jeśli innych ludzi kochać chcesz, najpierw siebie pokochać musisz, więc zacznij od dziś. Mm, mm, wydaje mi, ja przepraszam bardzo, <laughs> ale wydaje mi się, że to jest Julka Binczyk. Usłysz mój głos.
Jeśli innych ludzi kochać chcesz, najpierw siebie pokochać musisz, więc zacznij od dziś. To jest Julia Binczyk, Usłysz mój głos. Bardzo ważny tekst, bardzo wartościowy i warto pamiętać o tym, o czym ona tam śpiewa.
Jeśli innych ludzi kochać chcesz, najpierw siebie pokochać musisz, więc zacznij od dziś.
Już teraz chcę odkryć nowy dzień. O!
O, ja nie mam pojęcia, co to za piosenka.
Teraz uniesie lęk.
I zmarzę puste słowa.
Już teraz chcę odkryć nowy dzień i zacząć wszystko od nowa. Niech nas uniesie lęk i zmarzę puste słowa. Tu, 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 tu. Jest to Kaja Jabłońska ym, między słowami.
Już teraz chcę odkryć nowy dzień i zacząć wszystko od nowa. Niech nas uniesie lęk i zmarzę puste słowa. Odkrywać nowy dzień i zacząć wszystko od nowa. Niech nas uniesie lęk i zmarzę puste słowa.
To ja płynę tak przez ocean snów, a ty pomagasz mi bez słów, jak kompas bratni duch. Piękne to jest, dalej tam. Wiem, to nie gra, nawet zwycięzca będzie sam, więc póki mamy na to czas, szukajmy zysków, a nie strat. Piękny utwór, piękny utwór Oliwia Klinke, Brak. No, śliczny, śliczny.
To ja płynę tak przez ocean snów, a ty pomagasz mi bez słów. Jak kompas bratni duch, wiem, to nie gra. Nawet zwycięzca będzie sam, więc póki mamy na to czas, szukajmy zysków, a nie strat. Jest to Oliwka Klinke, Brak.
To ja płynę tak przez ocean snów, a ty pomagasz mi bez słów. Jak kompas bratni duch, wiem, to nie gra. Nawet zwycięzca będzie sam, więc póki mamy na to czas, szukajmy zysków, a nie strat.
Um, mi tak trochę w stylu Sylwii Lipki to...
A mi Obiego.
To ja płynę tak przez ocean snów, a ty pomagasz mi bez słów. Jak kompas, bratni duch. Wiem, bo to... Ja mówię Sylwia Lipka, ty mówisz Obi, tak?
Tak.
Dobra.
To ja płynę tak przez ocean snów, a ty pomagasz mi bez słów. Jak kompas bratni duch, wiem, to nie gra. Nawet zwycięzca będzie sam, więc póki mamy na to czas, Szukajmy zysków, a nie strat.
Więcej, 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 więcej. Nie zwalnia puls. Więcej, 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 więcej. Głośniej. Więcej, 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 więcej. A to Sandra Czuraj, Really High. Nie zasnęłam jeszcze, ogarniam plan. Really High.
Więcej, więcej, więcej. Jak widzę więcej, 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 więcej i wszędzie jest więcej, to ja jestem pewna, że jest to Sandra Czuraj. Więcej, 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 więcej. Really high.
E, wydaje mi się, że to jest... E, e, właściwie nie wydaje mi się, tylko jestem pewien, że to jest e, piosenka Really High od Sandry Czuraj.
Właśnie tak, nie inaczej, więcej, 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 więcej. Tylko kurz za mną. Sandra Czuraj, Really High.
Więcej, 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 więcej. Nie zwalnia puls. Więcej, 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 więcej. Głośniej. Więcej, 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 więcej. Właśnie tak, nie inaczej. Więcej, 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 więcej. Tylko kurz za mną.
Na robienie nic mam stan, pójdę nigdzie, taki plan, świat się wali, nieistotne, tracę czas i jest mi dobrze. Okej, to jest oczywiście Agatagładysz z piosenką Lazy Day.
Na robienie nic mam stan, pójdę nigdzie, taki plan, świat się wali, nieistotne, tracę czas i jest mi dobrze. It's a lazy day, Agatagładysz. Czyli ja. <laughs>
Na robienie nic mam stan, pójdę nigdzie, taki plan, świat się wali, nieistotne, tracę czas i jest mi dobrze. No i kochani, no tu odpowiedź jest y, stosunkowo prosta, jest to y, Lazy Day w wykonaniu Agaty Gładysz.
Na robienie nic mam stan, pójdę nigdzie, taki plan. Świat się wali, nieistotne, tracę czas i jest mi dobrze. It's a lazy, lazy day, lazy day, czemu nie?
Znowu iPhone zgasł, znowu jestem sam, wyłączyłem hajs.
Dobra, to, to jest Obi.
Obi.
Czyli dziesiątka to jest Obi. To jest na bank, bo to jest rapowy taki numer.
Tak.
iPhone zgasł. Obi miał chyba coś z iPhone'em, to jest chyba piosenka od Obiego iPhone. Tak, Obi iPhone. Jak to się mówi? W milionerach? Defin- definitywnie Obi iPhone.
I znowu iPhone zgasł, znowu jestem sam. Wyłączyłem hajs, już na nic nie mam. Wracam sobie tam, gdzie kiedyś nie było nas.
Mm, jak wam się podobało, jak zaśpiewałyśmy, to zostawcie mm,
łapkę w górę i subskrypcję.
<laughs> Chciałam powiedzieć, żeby w komentarzach jakąś emotikonkę, ale to też. Mm, jaką emotikonkę mogą zostawić w komentarzu?
Mikrofon.
Mikrofon, o, zostawcie mikrofon. To jest super pomysł.
mhm. I koniecznie dajcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I Oglądajcie kolejne filmiki.
Świetna jesteś. Tak, dzięki bardzo.
Dzięki.
Mua, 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 mua.